Szeliga, dobra.
Siemanko mordeczki, z tej strony Piotr Szeliga. Na wstępie chciałbym wam serdecznie podziękować za te wszystkie kurwa subskrypcje, dzwoneczki. Naprawdę, tak jak zawsze wam powtarzam, motywuje mnie do działania i działamy dalej. A co będzie dzisiaj?
Ładowały i nie świecą, wiesz? Ja się wkurwiłem.
Mordo.
<laughs> Mój tata za rękę prowadzi mnie.
Chłopie, rozumiesz, o co chodzi? On ma flow. Także mordeczki, dotarliśmy do Hiltona. Idziemy na konferencję. Zobaczymy, co tam się będzie działo.
To na którą było to sprzątanie?
My to na rozmowę kwalifikacyjną przyszli.
Wydupcaj stąd, kurwa, już!
Wypierdalaj, wypierdalaj, wypierdalaj stąd, kurwo.
Już! Już! Już, kurwa!
Stójcie, dobra.
Już!
Wypierdalaj stąd, kurwo. Wypierdalaj stąd.
Już, kurwa!
Wypierdalaj stąd.
Nie.
Co jest? Co kurwa, co? Co jest?
Stójcie.
Co jest?
Stop, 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 stop.
Co jest? Wypierdalaj. Co jest?
Stop.
Ale co?
To ten. To były takie filmy. Że na przykład i... Nie, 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 to nie to. Ojej, złamaną nogę ma. O, nie wiem, czy się zrośnie już to. Raczej nie. No, ale mniej więcej tak to wygląda.
To rusz, to rusz, to rusz.
Nie.
No, ale miejcie klasę, proszę was.
We dwóch na jednego? We dwóch?
Ale dobrze, ale miejcie klasę.
We dwóch na jednego?
Czy ty pojebany jesteś?
Dwóch na jednego, człowieku!
Ktoś go dotknął, kurwa!
Panowie, ale dajcie spokój.
Ktoś go dotknął?
Panowie.
Człowieku!
Dobra, uspokójcie się, bo zaraz naprawdę coś... Uspokójcie się.
Co tam, misiu?
No i co, i już kozaczycie? Kozaczycie?
Pysk, ty.
Patrz, patrz, bo masz, kurwa, ochroniarzy, kurwa, człowieku! Bo ochroniarzy masz?
Gangsterzy z Białowieży.
Nie jestem ochroniarzem. Nie ubliżam.
Nie do ciebie, tylko tutaj kolega stoi przed nimi, więc teraz, kurwa, kozaczysz.
Ale spokojnie.
A co, miałem się bić z dwoma?
Nikt się z tobą nie chciał bić.
Nikt się z tobą nie chciał bić,
Dwoma naraz?
Nikt cię nawet kurwa nie dotknął.
człowieku! Śmiechu warte, kurwa!
Bić się z tobą chcieli.
Czego się śmiejesz? Czego się śmiejecie?
Tomaszkowic.
Aha, no tak.
Przyszedł.
A bo inteligentna rodzina przyszła teraz.
Seanse
Jedziesz z
No tak, kurwa.
spirytualistyczne.
tą kurwą, to są inteligentni ludzie?
Seanse spirytualistyczne.
Jesteście tacy inteligentni, naprawdę.
Miałem wątpliwości, czy...
Mega inteligentni ludzie jesteście.
Słuchaj, synku, miałem wątpliwości, czy ujawnić, ale teraz wyrzucam.
Ujawniaj wszystko, co chcesz, człowieku.
Co możesz kurwa ujawniać?
Co tam inteligenci? A ty jakie studia skończyłeś, inteligentny człowieku? He?
No.
Szkołę aktorską.
O, szkołę aktorską, jaką? PWST?
Pytanie byś to zrobił, kurwa?
Wy jesteście tacy aktorzy, kurwa, że szkoda gadać. Na jednego, bo by nikt nawet nie dotknął.
Ale co?
Kurwa, nie... Co on w ogóle mówisz?
Ale że pozwolili, Kasia pozwoliła, żeby udostępnić jej wizerunek, mi nie pozwalała nigdy. Ja musiałem ją zamazywać. Kasia mnie nie lubi.
Słuchaj, Smyku, schowaj to, jeszcze raz na mnie skierujesz kamerę, to będziesz musiał to sobie wsadzić w dupę.
Dobrze.
Dobrze?
Czekamy, kurwa, na rozwój wydarzeń.
Było zbliżenie? No to?
Dając życie, to na pewno to wstawisz do vloga.
Tata, no bo jednak syn coś tam jest znany, gra w jakimś tam serialu i w ogóle, no tata jest niestety nieznany. Próbuje się na siłę wedrzeć gdzieś tam do tego świata fame, no ale mu to ewidentnie nie wychodzi. Tak. No i
No czemu nie wychodzi? Wychodzi, to zajebiście, no. Ludzie będą chcieli więcej właśnie Murańskich, myślę.
odpierdoli tu się na pewno nie jedna fajna komedia. No co się kurwa cieszysz, stój?
Co się stało?
No kurwa wszedł mi i zjebał mi z buta, kurwa.
Dałeś sobie się zajebać?
Siedziałem kurwa na krześle, ty kurwa.
Piotruś,
To już nie mogę.
Strzeli, spokojnie. Dużo jaki pojebany człowieku.
Jak spierdala w ogóle, nie? Mamy nagrane.
Śmietnik jebany. Co się tam wydarzyło? Co ty kurwa człowieku robisz? No zobacz sobie kurwa.
Nie no, ja widziałem akurat, więc...
Widziałeś.
Akurat to...
Człowieku, goście zajebał mi z buta, człowieku, popierdoliło go?
Dobra, dobra, już przestań, bo o to mu chodzi, o to mu chodzi. Im o to chodzi, żeby wyprowadzić z równowagi, stary.
To za szmata jebana, kurwa.
Gangsterzy, kurwa, z Białowieży.
Jest moja ulubiona redaktorka.
Jebany kurwa gnój. Tak? A nie ugryzie mnie?
Łóżko ugryzie.
Jaka fajna! Jaka fajna! Człowieku! Cześć! Cześć! Będzie konferencja, zobaczymy, co się będzie działo.
MURAŃSKI łapie pomidora na mordę.
Witam wszystkich na drugiej konferencji przed FAME MMA 10, przed jubileuszową galą FAME MMA 10. Już za tydzień potężne, wielkie emocje.
Serdecznie gratuluję mojemu trenerowi, jest to jakie sami Spokój! Więcej od mefedronu, kurwa!
No spokój. Mateusz, proszę, kontynuuj.
Kurwa, człowieku, to się źle... Co ty kurwa robisz? No co? Więcej od mefedronu, kurwa!
Obraźliwe i naprawdę jest to...
Co ty kurwa robisz?
Dobra, spokój, panowie!
Prosimy o spokój.
Tam chyba menadżerka Błońskiego. Menadżerka Błońskiego chyba krzyczała, w ludzi rzucasz? <laughs> Bo chyba tam w nią trafiło, tak mi się wydaje. Nie widziałem tej sytuacji, bo siedziałem z przodu bardziej.
Mateusz, proszę, kontynuuj.
Siadaj, Szeli, siadaj!
Dobrze, przejdźmy, słuchajcie, do konferencji, bo... Mateusz, proszę cię o komentarz.
No to
Tak, to byłem ja.
No właśnie, chciałbym przejść do meritum. Proszę sobie porównać sytuację taką, że no tak jak powiedziałem, Szeliga straszył prokuraturą.
Masz dowody? Masz papiery, śmietniku?
Ja mówię o komentarzach, które...
Komentarzach!
Ja nie wiem,
To jest prawdziwy świat, kurwa, a nie internet i komentarze.
Skończyć.
No niech powie.
Ktoś mu dał cywilną i za oczernianie mojej rodziny za się panujesz, bo moralnie...
To nie jest tutaj pierdolę.
Ale posłuchaj mnie, to nie chodzi...
Wypuściłeś dżina, nad którym już kurwa nie panuje.
Czekajcie. Ja bym chciał poznać genezę tego wszystkiego, o co w tym chodzi, bo ja rozkminiałem po filmach na YouTube.
Powiedz nam samo, o co tutaj chodzi, bo my sami nie wiemy.
Słuchaj, to jest kraina, o której pojęcia nie miałeś, więc nie wchodź do niej, bo nie zrozumiesz tego,
Nie wchodź do
Nie, ja nie chcę, Ja absolutnie nie chcę do tego wejść, bo to jest za dużo dla mnie.
kurwa, nie zrozumiesz.
A opowieści z Narni, to
Uważaj, jak będziesz koło mnie.
Co tam Rafonix po sterydach? Fajki palisz, co?
No, przez chwilę się zapaliłem.
<laughs> Poczułem fajki. No, śmieszne. No.